Zaraz sobie zobaczymy, jak ten rynek reaguje, ale najpierw chciałabym pana zapytać też z perspektywy takiej osoby, która nie zajmuje się rynkiem walutowym, która nie zajmuje się gospodarką. I nagle znajomi pytają mnie, ale, ale dlaczego taka histeria? Przecież to jest dziesięć piętnaście groszy
No tak. No tak, mówiąc wprost, około pięć procent, prawda?
na tym złotym tego ruchu, prawda?
Około pięć procent. No niestety histeria jest dlatego, że przede wszystkim uderzeni zostali przedsiębiorcy, którzy mają coś wspólnego z handlem zagranicznym.
Tak.
Importerzy nagle dowiadują się, że mogą płacić, że muszą płacić powiedzmy pięć procent więcej, a mogą mieć rentowność pięć procent na przykład, no czyli katastrofa pewnego rodzaju.
Tak.
Import, to importerzy, importerzy, eksporterzy zyskują o pięć procent więcej.
Eksporterzy zyskują. Tak jest.
Super, znakomicie. Przy założeniu, że mało importują do swojego eksportu, bo czasami importują jakieś rzeczy do eksportu. To, po, to druga sprawa.
Czyli jak towary importujemy, na przykład do sklepów spożywczych, no to
Trzecia. Tak jest. No to ceny na pewno wzrosną, to cudów, cudów nie ma.
otóż to, więc chodzi o to, żebyśmy zrozumieli, że ten mechanizm nie jest dla nas obojętny, prawda?
Cudów i, i, i to wejdzie nam, te, te, te piętnaście dwadzieścia groszy wejdzie nam do kieszeni w postaci powiedzmy kilku procent wzrostu cen żywności importowanej. To nie ulega wątpliwości.